Siemanko, tutaj Alex. Dzisiaj test single shotcików od Triplexa, jakieś takie małe, dwadzieścia milimetrów. Kod T X B dwa pięć dwa. Także kosztują jakieś sześć złotych. Nie wiem, czy dalej produkują, ale ma C E, także chyba tak. No i tutaj mamy dwie sztuki jakieś silver coś tam. Aha, czyli jest tak, czerwona dwa, dwie żółte i jedna niebieska. Dobra, także widzimy się zaraz po cięciu i strzelamy te pięć sztuk. No dawaj, odpalaj. Jaki odpalasz? Niebieski. Dobra. Zgaś latarkę, bo mi ostro się gubi. O, taki paździerz. Dawaj kolejny, niebieski. Niebieskie gwiazdki to miało, nie? Ale to taki paździerz, powiem wam. No ale sztuka to jest ile? Złoty pięćdziesiąt? O, żółta? Czerwona była najlepsza, nie? Dawaj dalej. Czerwona była najlepsza. Póki co, ale to ma dwadzieścia milimetrów taki paździerz, nie? Ale ta sześć złotych w sumie tak przed Sylwestrem odpalić. O, taki paździerz, naprawdę bardzo słabe dwadzieścia milimetrów, co nie? Ale ogólnie single shoty są słabsze jak na swój kaliber zawsze. Także taki krótki odcinek. Ja nagrywam, słuchajcie, krótkie odcinki, żeby wam nie zajmować za długo czasu, także to był krótki test, czy warto. Jeżeli macie okazję kupić za sześć złotych te single shoty, to myślę, że warto sobie kupić coś takiego odpalić po prostu, żeby poleciało w górę przed dwudziestą czwartą, czy na dwudziestej czwartej, to... Ale ni-, nic specjalnego to nie jest, także paczkę można kupić więcej, myślę, że raczej nie. Także cóż, dzięki za oglądanie i na razie, cześć.